Witajcie, witajcie! Witajcie spod Muzeum Poczty i Telekomunikacji we Wrocławiu. Dzisiaj jest ta wystawa. Otwierają dzisiaj stałą wystawę polskich znaczków. Zaraz zrobię dla Was relację. Zapraszam na wernisaż do Muzeum Poczty i Telekomunikacji we Wrocławiu. Ja już jestem, a Wy?
Prezentujemy znaczki od tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zaraz Państwo zobaczycie, obiekty będą pokazywane w specjalnie do tego celu wykonanych na zamówienie takich szufladach. No to już jest taka prezentacja znaczków, można powiedzieć, na poziomie światowym, bo we wszystkich szanujących się tego typu muzeach, narod-, znaczy, które znajdują się w, właściwie w większości państw świata, tak właśnie te znaczki powinny być prezentowane i są, i u nas właśnie od dzisiaj też będą, z czego się niezmiernie cieszę. Że wartość całkowita tego projektu wynosi dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy sto złotych netto, z czego sto osiemdziesiąt osiem i pół tysiąca dostaliśmy od Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a od Pana Marszałka sześćdziesiąt sześć, ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy. Za co jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za tę przychylność.
Zbiór katalogowy znaczków pocztowych to są wszystkie polskie znaczki pocztowe i wydane na ziemiach polskich od tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku do czasów obecnych. Tak jak wspomniała pani dyrektor, emisje do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pokazujemy w specjalnych gablotach, natomiast od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i kolejne nowsze będą wgrywane do kiosku multimedialnego. Zbiór katalogowy już był wcześniej prezentowany w muzeum. W dwa tysiące siedemnastym roku wystawa musiała zostać zamknięta ze względów lokalowych, natomiast po pandemii otrzymaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa i z Urzędu Marszałkowskiego i dzięki dotacji mogliśmy ponownie tą wystawę pokazać. Pokazujemy tą wystawę, ponieważ jest to wystawa bardzo ważna, gdyż zbiór katalogowy to jest podstawa do badań dla filatelistów, dla ekspertów, ale również jest to wystawa, która jest odpowiedzią na pytania szerokiej publiczności, widzów, którzy do nas przychodzili i zawsze nas pytali, gdzie są te wszystkie polskie znaczki pocztowe. My pokazujemy dwie stałe wystawy filatelistyczne, z tym, że jedna wystawa to jest wystawa specjalistyczna, która pokazuje polskie znaczki pocztowe pod kątem technologii wytwarzania i przede wszystkim z okresu przedznaczkowego. Natomiast druga wystawa to jest wystawa przekrojowa ze znaczków zagranicznych. Stąd brakowało tego całego zbioru polskich znaczków pocztowych, które mamy i gromadzimy, jeszcze raz powtórzę, od samego początku, od pierwszego znaczka pocztowego do czasów obecnych. Mam nadzieję, że dzięki współpracy z Pocztą Polską będziemy mogli to pokazywać więcej.
Wystawa jest bardzo ciekawa oczywiście dla filatelistów, dla ekspertów pod kątem badań, pod kątem technologicznym, ale również dla widzów zwykłych, ponieważ bardzo ciekawe są emisje, które pokazują właściwie wszystkie aspekty życia codziennego, krajobrazy, faunę, florę, kulturę, tradycje i wszystko, o czym tylko możemy pomyśleć. Żeby tą wystawę można było łatwiej zwiedzać, bo wystawa jest bardzo obszerną wystawą i dużą, koleżanki przygotowały specjalny przewodnik, gdzie są wyznaczone, pokazane takie najciekawsze znaczki pod względem techniki, pod względem historii, różnych wydarzeń, z których ich wydanie zostało przekazane. I znaczki te są oznaczone w gablotach, natomiast na tym przewodniku jest oznaczony numer gabloty i miejsce, gdzie można je zobaczyć. Może powiem też troszkę o stronie technicznej o wystawie, ponieważ nie jest łatwo pokazywać tak dużą ilość znaczków. Waleria mi dzisiaj powiedziała, ja myślałam do tej pory, że tam jest ponad pięć i pół tysiąca znaczków, a tam jest ponad pięć i pół tysiąca emisji. Każda emisja średnio ma powiedzmy około dwudziestu do trzydziestu znaczków, więc można sobie wyobrazić, jak wiele tam znaczków się zmieściło. Sama oprawa tych znaczków trwa ponad pół roku. Każdy ze znaczków został oprawiony w specjalny materiał, żeby były bezpiecznie przechowywane, bezpiecznie pokazywane. Stąd też pomysł tych szaf gablot, które zostały zaprojektowane we współpracy z firmą Imerton, żeby znaczki nie były narażone na światło dzienne, nie było zbyt dużego promieniowania, żeby były przechowywane w takich najbardziej bezpiecznych warunkach. No i przede wszystkim chciałam podziękować kuratorkom wystawy, pani Justynie Jeleniewskiej, pani Walerii Hondo za ponad dwuletni wkład pracy. Chciałam również bardzo serdecznie podziękować środowisku filatelistycznemu, panu Stanisławowi Forcie, szczególnie, który nas tutaj wspierał od strony eksperckiej, żebyśmy nie popełniły żadnych błędów merytorycznych i żeby ta wystawa rzeczywiście była taką wystawą porządną. I chciałam również podziękować pani Mirosławie Kasprzyckiej, która opiekowała się pierwszą wystawą zbioru katalogowego polskich znaczków pocztowych, która była w muzeum od lat dziewięćdziesiątych do dwa tysiące siedemnastego roku i która również dla nas była taką inspiracją, opiekunką, nauczycielką i zawsze będziemy bardzo miło ją wspominać.
To tak w ciszy na razie.
Ile szuflad? osiemdziesiąt cztery szuflady. Jednostronnie, dwustronnie zagospodarowane na ponad pięć tysięcy czterysta znaczków, znaczków czystych, w pierwszym okresie kasowanych lub na wycinkach. To jest związane z tym, że nie mamy właśnie czystych. Co oprócz tego, co się znajduje w szufladach, a myślę, że jest to wystawa trudna do pokazywania grupowego. Szuflady są skonstruowane w ten sposób, że indywidualny zwiedzający może sobie według lat, początek zbioru katalogowego tysiąc osiemset sześćdziesiąty, już ta data padła wielokrotnie, bądź najnowsze, też oznaczone latami emisje, otworzyć i prześledzić całą historię. Oprócz tego zbioru katalogowego, który e, większość e, ludzi, którzy w latach siedemdziesiątych do dziewięćdziesiątych zbierali znaczki, ma, prezentujemy znaczki unikatowe, e, znaczki z błędami, to też te są pożądane przez zbieraczy, i na przykład znaczki niewprowadzone do obiegu. I mam taką ciekawostkę. Dzisiaj drugi Polak wybrał się w kosmos. Natomiast mamy bardzo ciekawy... Mogę?
Proszę bardzo.
Mamy bardzo ciekawy, prezentujemy arkusz niewprowadzony, fragment arkusza niewprowadzonego do obiegu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy w kosmos poleciał pierwszy nasz kosmonauta Mirosław Hermaszewski.
A nie poleciał Jankowski.
Ale to nie było, ale to właśnie nie było takie oczywiste, że, że Mirosław Hermaszewski, bo do y, ostatnich badań y, nie wiadomo, który z kosmonautów, czy Zenon Jankowski, czy Mirosław Hermaszewski poleci.
Dwóch było. Tak jest.
Y, Polska Poczta propagowała te wszystkie odkrycia kosmosu, zresztą to była taka konkurencja z, ze Stanami Zjednoczonymi tego bloku wschodniego i Poczta Polska bardzo promowała te badania kosmiczne, loty w kosmos i wydrukowała dwa arkusze. Jeden z podobizną Mirosława Hermaszewskiego, czyli kosmonauty, który poleciał w kosmos, drugi z zastępczym kosmonautą Mirosławem Jankowskim. Pierwszy poleciał, znaczki zostały wypuszczone na rynek, natomiast drugi nie odbył podróży, i, ale znaczki przechowywane są właśnie w naszym muzeum, pewnie nie tylko, i poszły w obieg Na czarnym rynku.
Ale znaczki wypuszczone. Zostały. Tak. I, i poszły w obieg. <laughs> Tak jest. Tak jest, nie wiadomo.
My prezentujemy właśnie ten, ten znaczek z podobizną Zenona Jankowskiego.
Czyli na jasnym rynku.
Co jeszcze w tych unikatach? Odwrotka bokserów, czyli to, o co pyta przeciętny uczeń, ile warta i każdy dziennikarz. Więc jest to sześćdziesiąt do osiemdziesięciu tysięcy złotych. Znaczki unikatowe. Tutaj mamy akurat znaczek złoty z podobizną Jana Pawła drugiego. Ten srebrny praktycznie każdy z nas ma w swoich zbiorach. Ten złoty był w ograniczonej bardzo liczbie wydany i tutaj właśnie prezentujemy złoty. Takie ciekawostki jak szarotka z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku z niedodrukowanym kolorem, czyli to wszystko, co jest tak bardzo pożądane, a nawet fałszerstwa. To jest fałszer-, fragment sfałszowanego arkusza z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, emisji Różne rysunki z żaglowcem i fragment oryginalnego czteroznaczkowego paska. Można porównać właśnie fałszerstwo z, z tym oryginałem. Tak. Dlaczego fałszerstwa? Taka ciekawostka. Pierwszy polski znaczek wydany pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku zachował się do dzisiaj w ilości około dwudziestu tysięcy sztuk. Natomiast późniejsze fałszerstwo, tak zwane fałszerstwo paryskie z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, jest o wiele bardziej pożądane niż ten w dużej ilości, tak, oryginalny znaczek. Fałszerstw zachowało się dwanaście do piętnastu sztuk. Więc filateliści wolą fałszerstwo od oryginalnego ponad stuletniego znaczka. Dlaczego karty? Dlaczego karty e, takie ekspozycyjne? E, pierwszy, pierwszy znaczek na świecie powstał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku w Wielkiej Brytanii. Później w kolejnych krajach wprowadzono właśnie tą metodę opłacania, e, zna-, e, opłacania listów, przesyłek. I już w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku powstały katalogi, albumy do wklejania znaczków. Prezentujemy tutaj właśnie taki album wydany w Lipsku w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku. To jest taki pradziadek właśnie zbioru katalogowego. To była książeczka z podziałem na państwa i z miejscami do wklejenia od pierwszego znaczka i kolejnych.
To prezentujemy akurat stronę z, ze znaczkami pruskimi, czyli zabór pruski się nimi posługiwał, i stronę ze znaczkami rosyjskimi. Pierwszy znaczek rosyjski był wzorem dla naszego pierwszego znaczka polskiego, dla Polski jeden. Stąd ta prezentacja. Jest tutaj nawet wpis, że te rosyjskie znaczki są używane w Finlandii, na terenie Rosji i w Królestwie Polskim. Reszta katalogów, które, którymi można się posługiwać i które właśnie pomagają w systematyzowaniu kolekcji. Stąd nazwa zbiór katalogowy, jest to systematyczny zbiór. I tutaj ta gablota trzecia będzie przeznaczona do prezentacji kolekcji. W ponad stuletniej historii naszego muzeum zgromadzonych, zgromadzone zostały liczne kolekcje znanych filatelistów. Dzisiaj prezentujemy fragment zbioru Stanisława Ejsmonta. Jest to zbiór znaczków, które zostały, znaczy znaczków, wydawnictw, które zostały opublikowane po pierwszym konkursie, który się odbył w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, jeszcze przed odzyskaniem niepodległości. Filateliści rozpisali konkurs na projekt znaczków. Wówczas nie było wiadomo, czy Polska będzie Rzeczpospolitą, czy Polską. To był konkurs nazwany pierwszy konkurs na projekt znaczków pocztowych Królestwa Polskiego. Ze wszystkich ponad stu prac, które wpłynęły na ten konkurs, wykonano takie płytki cynowe w wielkości znaczków pocztowych i właśnie te wszystkie projekty z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku są tutaj prezentowane. Nie wszystkich autorów znam, znamy, więc jest też podpis autor nieznany. I co ciekawsze, Poczta Polska posiłkowała się tymi projektami z siedemnastego roku, chociażby przy emisji znaczka pierwszego złotowego, gdy wprowadzono walutę złotówkową po reformie Grabskiego. To był znaczek z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. W tym momencie możemy otworzyć szufladę z tą datą i zobaczyć, jak on wygląda. Zapraszam do indywidualnego oglądania.
Dziękujemy. Tutaj Wam chciałbym pokazać przebitek, kilka przebitek mm, tych szaf, jak to wygląda. Nie będę Wam pokazywał wszystkich znaczków, bo zapewne je znacie.
Ale chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda. Tak wygląda szuflada z polską jedynką. Są one bardzo podobne do tych szuflad, które są w Londynie, w Bibliotece Brytyjskiej. Tam też Wam pokazywałem te szuflady. A teraz przejdźmy do ekranu, czyli do kiosku multimedialnego, w którym będą prezentowane znaczki od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czyli to będzie w ten sposób, że już nie będą dokładać papierowych znaczków do tej kolekcji, którą widzieliście przed chwilą, a wszystkie kolejne znaczki będą prezentowane tylko w tym kiosku. Więc tutaj w wersji elektronicznej będzie można je pooglądać. Nie tylko znaczki oczywiście, ale również inne walory, które zaraz zobaczycie na ekranie. W ten sposób można pooglądać. Wróćmy się. Mamy znaczki i są też koperty F D C i kartki. Koperty F D C też można pooglądać, ale tak jak mówiłem, od dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli tutaj będzie można je pooglądać. Mam nadzieję, że wycieczka po muzeum, po wernisażu wystawy polskich znaczków Wam się spodobała. Zalajkujcie, subskrybujcie, jeśli Wam się to spodobało i zapraszam do oglądania kolejnych filmów, a za chwilę jeszcze pokażę Wam kilka zdjęć, które zrobiłem w trakcie wycieczki.